Witajcie. Kolejne golenie. Kolejne golenie tą um, maszynką od Staszka Rodem. Cały czas ta sama żyletka. Dzisiaj jest poniedziałek, czyli zaraz mam taki od piątku. Trzeba się szybko ogolić, bo za chwilę do pracy idę. Um, zmęczyłem na razie tylko trochę twarz, ale też właśnie zobaczymy, jak maszynka sobie radzi na takim trochę dłuższym zaroście. Druga sprawa jest taka, że powiem Wam, że trochę nie mogłem się doczekać golenia tą maszynką. No naprawdę, kurczę, powiem Wam, że zrobiłem jej robotę. I fajnie mi się nią goliło. No tak czułem, kurczę, ja te, te S E za mną chodziły. Nie mówię, żebym teraz jakimś fanem S E się stał. Ale wczoraj przeglądałem internet, żeby zobaczyć, co tam jeszcze jest w temacie. Patrzyłem też trochę za żyletkami, bo nie mam w ogóle żyletek. Mam w zasadzie, nie wiem, Staszek mi tam podesłał chyba dwie, trzy, cztery sztuki. Cztery chyba. Dwa te szyki, które i dwa kaj. O, także no mam powiedzmy na kilka goleń. O, zobaczymy, jak się będą trzymały te żyletki. Tak standardowo, no to te żyletki cienkie, te podwójne, no to nie dają mi rady nic więcej niż no, trzy razy i koniec. No. Zobaczymy jak te. No i tak. Poniedziałek, praca. Weekend był mocno wpieniający. Mamy taką jedną rzecz w naszym domu, balkon. I to jest po prostu masakracja. Jak się z niego nie cieknie, to nikt nie chce przyjść go zrobić. Kuźwa mać, powiem wam, jak będziecie kiedyś dom budować, olejcie balkon. Golenie fajne. No to pierwsze przejście, tak jak mówię, bardzo delikatne, nie szczególnie jakoś super dokładne, ale no po to się robi te dwa przejścia, trzy trzy, żeby się dogolić. Wypłukiwanie bez żadnego problemu. Spłukam sobie trochę twarz i myjemy się i golimy się dalej.
Więc z panami budowlańcami też różnie jest. Musieliśmy trochę popoprawiać. Przygotować ten balkon pod wykończenie. Efekt był taki, że się po prostu narobiliśmy wszyscy i kurczę, nic nie widać. Nie wiem, teraz znowu pogody nie ma nie być, takie pierdzielenie z tymi remontami. No, druga sprawa, że już koniec weekendu, trzeba iść do pracy. No i widzicie, drugi raz się golę. Już podłapałem mniej więcej, jaki ten kąt tej maszynki ma być. Już tutaj na szczęce, co ostatnio mówiłem, że mogłem lepiej pojechać, to już jest bardzo dobrze w tej chwili po drugim przejściu. Ekstra. No robi mi ta maszynka. Naprawdę ten S M i robi i nie ma co ściemniać. Nie wiem, jeszcze tam kwestia żyletki, prawda? Trochę mi się teraz zapchała, no ale to zaraz ją tam wypłukam. Nie wiem, no nieważne, nie będę się z tym teraz bawił. Tutaj jest taka e, przerwa mała. No i tam przerwę mi się nawtykało. To nie jest to, że ona nie goli przez to, ale, ale chyba trzeba będzie ją rozkręcić do, do wypłukania. No nieważne. Zobaczymy. Dobra. Opłukani. No i tak, fajnie. Miło się zaczyna poniedziałek <laughs> z takim goleniem. Zobaczymy, jak będzie reszta tygodnia. U nas znowu ma lać, już mnie to kupienia, powiem wam, bo dwa trzy dni jest w miarę temperatura, a później jest kurde, znowu deszcz. Już mówię, nie musi być tam trzydzieści stopni, wiadomo, to już nie jest lato, ale niech chociaż nie leje. Opuntia. Już mi się kończy, chyba zostało mi jeszcze z jednego golenie nią. I będzie po temacie.
Fajnie ogolony jestem. Naprawdę fajnie. Muszę popatrzeć za tymi żyletkami. Patrzyłem trochę tam na internetach. Da się kupić tam. Znaczy w tych sklepach, co ja zawsze robiłem zakupy, takich to chyba wszyscy tam robią, no to akurat tych e, single edge żyletek nie widziałem. No ale ten, ale, ale gdzieś tam na eBayu nawet te szyki widziałem, także nie wiem, zamówię sobie może stamtąd. E, Kaj czy takie ten, no to nawet tutaj w polskich sklepach są. Um, no nie mówię, nie będę się tam przesiadał na maszynkę pewnie. Zaraz jak tylko ta żyletka się skończy, to już pewnie znowu wrócę do brzytwy, chyba żeby mnie tam jeszcze coś wzięło, no bo mówię, fajnie mi się goli tą maszynką. Ostatnio były non stop te brzytewki. Także może tego roda trochę pomęczę. Zobaczymy. Wyjazd mi się szykuje, wiecie, kurczę, z czego się cieszę. No to będziemy, będzie akurat okazja może zabrać roda. No dobra, to co, trzymajcie się. Filmik króciutki, szybki. Takie szybkie golenie. Jak to przed pracą. Trzeba spadać, poniedziałek się zaczyna, także działamy. To co, do miłego następnego i trzymajcie się i do następnego filmiku. Hejka.